Najlepszy film ubiegłego roku wreszcie doczekał się wydania Blu-ray, a na nim między innymi alternatywna wersja filmu, nie jedna czy dwie usunięte sceny, ale naprawdę alternatywna wersja. Zatem kurczę, przekonajcie się, czy warto dołączyć to piękne jednopłytowe wydanie do swojej kolekcji i czy za drugim, trzecim, piątym, dziesiątym razem Spider-Man Uniwersum wciąż jest przekochany i wciąż musisz go obejrzeć i to może być najlepsze superhero, jakie widziałeś kiedykolwiek.
Hey, fellas.
Hello.
This could literally not get any weirder.
It can get weirder.
Spider-Man Uniwersum na mojej liście najlepszych filmów roku dwa tysiące osiemnastego wylądował na miejscu pierwszym. Jak chcecie sobie ją przeczytać, to jest linczek w opisie, gdzieś tutaj lata w karcie. I nie bez powodu, kurczę, wizualnie to jest animacja, której chyba nie widziałem po dziś dzień. To jest niesamowite, co oni tu zrobili. Scenariusz, jak na Origin, który w dodatku musiał poradzić sobie z tym, że mieliśmy już sześć innych filmów o Spider-Manie, no to zrobił to znakomicie. Sześć tylko w ciągu ostatnich dwudziestu lat, bo mieliśmy jeszcze wcześniejsze seriale, między innymi w Japonii. Dodał tyle serca. Każdy voice actor tutaj zrobił ogromną robotę. Mahershala Ali, czyli Prowler, to jest po prostu złoto. Komediowe wyczucie, ten timing, który czasem jest tylko na podstawie mrugnięcia, mnóstwo rzeczy, które dzieje się w tle i które sprawiają, że jeszcze bardziej się śmiejesz. To wszystko jest naprawdę połączeniem, którego ja chyba się nigdy nie spodziewałem, że zobaczę w filmie animowanym, filmie animowanym przez Sony, w filmie o Spider-Manie i w dodatku o czarnym Spider-Manie Milesie Moralesie.
Do it like you.
Po takim seansie ja muszę wam powiedzieć jedno, bo wiemy, jest w planach sequel, jest w planach spin-off, myśli się o serialu, a ja, moja pierwsza reakcja była: proszę nie, bo jest to takie piękne, że nie wierzę, że da się powtórzyć to piękno, mimo tego, że pewnie duża część twórców będzie pomagać i pracować przy tych rzeczach. Ale wiecie, gdy coś tak ci cudownie wyszło, wyobraźcie sobie, że najpiękniej zaśpiewane My Heart Will Go On Ever, to ty po prostu już chciałbyś się zamknąć, ponieważ zrobiłeś już magnum opus, nie da się zrobić nic więcej. Ale moje wynurzenia po Spider-Man Uniwersum, no to ja już to było, też jest w opisie linczek i też druga karta wam się właśnie pojawiła. Przejdźmy do tego wydania Blu-ray, ponieważ po to tutaj jesteście. To jest wydanie jednopłytowe, na którym mamy około godziny dodatków, w tym teledyski, previews innych filmów i to jest chyba najgorsza rzecz w całym wydaniu, ale do tego za chwilkę.
Komentarz reżysera, reżyserów, całej ekipy, która tam współpracowała oraz wersję alternatywną. Zaczniemy od oczywiście dodatków. Mamy wywiady z twórcami. Klasyka. Mamy wywiady z aktorami, jak wybieraliśmy tych aktorów, jak ich głosy pasowali, jak oni podchodzili do tych postaci, kilka ujęć, jak oni nagrywali e, naszych tych voice, e, voiceovery i jak ci aktorzy się faktycznie zachowywali. Bardzo ciekawe, jak robiliśmy kreację postaci, jak one się tam zmieniały, co za idea szła za stworzeniem takiego Skorpiona, który jest mega rozwinięty jak w Ultimate, takiego Kingpina, który, jak cudownie to powiedział, powiedział Miller albo Lord, że on ma być wyobrażeniem czarnej dziury. Więc to o to chodzi, żeby pokazać na ekranie i jest kilka kadrów, gdzie jest naprawdę tylko czerń i jego głowa. I to znakomicie działa, że on jest chodzącą czarną dziurą, która, we wszystko, która wszystko pochłania. Swoją drogą przecudowne są też te elementy malutkie, jeśli chodzi o wywiady, ponieważ Liev Schreiber, który przygotowując się do tej roli, pomyślał, kurczę, kim dla niego będzie ta wersja Kingpina? On pomyślał o nim jako o byłym bokserze, jako o byłym e, kolesiu, który ściąga długi, który miał już kilkanaście razy połamany nos. I on na przykład powkładał sobie jakieś waciki czy jakieś cholerstwa do nosa i dzięki temu między innymi brzmiał inaczej. Jaka to jest mała, a cudowna rzecz. Więc takich małych, pięknych ciekawostek w tych dodatkach jest mnóstwo. Jest oczywiście o tym, jak robiliśmy animacje dwa D, trzy D i to jednocześnie próbowaliśmy to ze sobą łączyć, te efekty dźwiękowe i to wszystko nam dało ten cudowny, dziwaczny świat. Jest jeden dodatek poświęcony Steve'owi Ditko i Stanowi Lee, ale nie beczałem na tym, jak głupi to jest taki tribute, który jest bardziej nagrany z punktu widzenia aktorów. E, kilka miłych słów, każdy opowiada, jak tutaj wpłynęło to na mnie, jak ja go poznałem, albo kiedy pierwszy raz go zobaczyłem i tak dalej. Bardzo miły materiał, ale nie jest to ogromne, kilkugodzinne opowiedzenie, co tam Stan Lee robił i Steve Ditko, tylko takie bardziej po prostu miłe podziękowanie. Zatem tutaj mamy godzinkę materiałów, właśnie mamy jeszcze te previews, czyli zwiastun Hotelu Transylwania trzy, e, e, Goosebumps po raz drugiej części i jeszcze tej alfy, kompletnie niepotrzebne teledyski, które chcemy sobie posłuchać. I możemy przejść do tych dwóch creme de la creme, czyli tak naprawdę do tego, że mamy trzy filmy dwugodzinne, czyli sześć godzin siedzenia, żeby obejrzeć wszystko, zanim dojdziesz do reszty dodatków.
Officer, I love you.
Wait, what?
Najpierw ten komentarz reżyserski, gdzie mamy po pierwsze Lorda, Millera, e, producentów, mamy chyba pięciu facetów, ja wiem, facetów siedzących i gadających przez dwie godziny, opowiadających o najróżniejszych kwestiach. I ta rozmowa upstrzona jest rzeczami, które moim zdaniem są przecudowne i nie nudzi cię to, co oni opowiadają. Mimo tego, że są momenty, gdzie oni na przykład mówią, a no dobra, ja wpadłem na ten pomysł, nie, no ty wpadłeś na ten pomysł, coś tam, coś tam. Ale z drugiej strony mówią, okej, no to w tym momencie To, jest, to, to zrobiliśmy tą animację na samym początku. To dodaliśmy na samiutkim końcu. Tutaj nie wiedzieliśmy, jak to zrobić, ponieważ coś tam, coś tam. Ja nie chcę wam niczego spoilować, ale słucha się tego cudownie. Co więcej, w tym komentarzu pojawiają się odpowiedzi na pewne easter eggi, a easter eggom jest też poświęcony jeden dodatek. Ten dodatek jest swoją drogą bardzo ciekawy, bo to jest kilka minut, gdzie oni pokazują, no tu jest Stan Lee, tu jest czterdzieści dwa, tu się pojawia ktoś tam w odbiciu okna, tutaj mamy w oknie producenta, tutaj na przykład pojawia się scenarzysta, tu jest Brian Michael Bendis, tutaj jest Steve Ditko i tak dalej, i tak dalej, ale co ciekawe, to nie jest zrobione w ten sposób, że dostajecie wszystkie easter eggi, ale twórcy bardziej pokazują, że pracując dwa lata nad tym filmem, wepchali tutaj tak dużo easter eggów, że są przekonani, że tego jest jeszcze więcej i zapraszają nas jako fanów do robienia tej stop klatki, do szukania, ponieważ jest tam znacznie, znacznie, znacznie więcej niż to, co oni przez te kilka minutek pokazują, a i tak pokazują całkiem sporo.
Hey guys.
Who are you?
I'm Gwen Stacy.
Ale wracając do tego komentarza, no to na przykład dostajemy odpowiedź, skąd Miles wziął Jordany. To była rzecz, która od razu mi się w głowie zapaliła tak, czemu ma Jordany i czemu on je cały czas nosi? I odpowiedź jest, to, to jedną rzecz wam y, zdradzę, on je dostał od wujka Aarona, więc to jest kolejna rzecz, która pokazuje ich relację, troszeczkę może wkurzanie się taty, może on je nosi nawet na złość tacie, ponieważ no tato by nie chciał pewnie, ma, masz jakieś tańsze buty, chodzi o to, żeby one były dobre, wygodne, a nie Jordany, a wujek Aaron, stać go przecież, pracuje dla Kingpina, no to tam dał mu parkę. I to jest mała rzecz, a cudowna. Albo w innej scenie, gdzie ktoś tam pojawia, a dlaczego Spider-Man tutaj się przykleja, przecież jest w butach, jest pokazany tak, widać na tym jednym ujęciu, on nie ma jednego buta i trzyma się właśnie tutaj, przez tą skarpetkę jakoś tak. Komentarz piękny, słodki, przeuroczy, bo ci ludzie pałają miłością do Spidermana i ta miłość promienieje od nich, epatuje i ty ją czujesz, oglądając ten film. Na sam koniec zostawiam tą wersję alternatywną. Wersja alternatywna, tutaj to jest już w ogóle, to brzmi dziwnie, ponieważ ja mam bardzo dużo <laughs> obejrzanych różnych wersji i jeżeli już jest jakaś inna, no to z reguły dostaję osobne wydanie. Blade Runner się kłania i jego idiotyczne, dziwaczne wydanie. Ale tutaj twórcy zrobili coś takiego. Zebrali te rzeczy, które powypadały z różnych powodów i przemontowali troszeczkę ten film, dodając te elementy. Dodając te elementy, gdzie czasem to są tylko storyboardy plus głosy aktorów, czasem to jest prawie gotowa animacja, czasem to jest połowicznie gotowa animacja i to naprawdę jest ciekawe, ponieważ widzicie, jak dużo może się zmienić w długim, długim procesie animacyjnym, bo to nie jest, jak liczyłem, to nie jest pięć do dziesięciu minut scen usuniętych. To jest tak dużo materiału, to może być dwadzieścia minut, ponieważ tam mogą być dodane jeszcze dialogi w scenach, które już są, niektóre sceny są dużo krótsze, pewne sceny są całkowicie wyrzucone z filmu, nowe postaci się pojawiają i tutaj naprawdę widzisz inny film, inne pomysły Jeszcze ciekawsze pomysły i na przykład jedną z tych rzeczy, która mnie po prostu zrzuciła na ziemię, czaszkę musiałem podnosić i w ogóle szczęka wciąż opadała, było to, że w jednej z wersji Ganke miał dużo większą rolę i on był tym, który wprowadzał i uczył Milesa, jak być Spider-Manem. Ganke oczywiście był geekiem i pierwsze, co zrobił, to pokazał Milesowi film, który powstał w tym uniwersum o Spider-Manie. Nazywał się Spider-Man The Motion Picture, gdzie Spider-Man miał długie, ciemne włosy, był super przypakowany i w ogóle. I w tym filmie, ten film miał komentarz reżyserski. Więc w tym filmie Blu-ray, który oglądamy, oglądając wersję alternatywną, widzimy bohaterów filmu oglądających wydanie Blu-ray filmu z komentarzem reżyserskim, też o Spider-Manie. To jest tak super meta zaplątane, ale tam ten komentarz reżyserskim jest jeden aktor główny, dla mnie troszeczkę taka beka z Toma Cruise'a, ale drugą osobą, która prowadzi i robi ten voiceover, czyli robi ten komentarz, jest prawdziwy Spider-Man, który ma zmieniony, zmodyfikowany głos, jak mają gangsterzy tacy jacyś albo policjanci, i on opowiada w tym, w tym komentarzu o prawdziwych rzeczach, na przykład o przyklejaniu się do ściany i tak dalej. To jest tak przecudownie przezabawne, że to jest wręcz po prostu masakrujące i szkoda, że to wypadło, ale jak oglądam, to rozumiem dlaczego i doskonale wiem, że no jednak pacing filmu by całkowicie siadł. Oczywiście jest jeszcze wiele innych takich małych rzeczy, bo inne wymiany zdań są, inne dialogi bohaterów, inne zachowania niektórych bohaterów, jest oczywiście inna scena ucieczki z Alchemaxu, gdzie pojawiają się słonie morskie. Wow, słonie morskie! To można nazwać, że ta wersja alternatywna jest na tyle różna, że ja uważam, że ona zasługuje na nazwanie ją jako inny film. Zatem, kurczę, to jest wydanie jednopłytowe, gdzie masz komentarz, godzinę dodatków i tą wersję alternatywną i dla mnie to jest wydanie prawie kompletne. Ja oczywiście jestem tak zakochany w tym filmie, że choćbym miał tutaj pięć godzin dodatków, byłoby mi mało, ale nawet jeżeli ten film nie do końca cię przekonał, to to wydanie jest znakomite. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o wydaniu, jeżeli oglądaliście, o tych wersjach alternatywnych, alternatywnych scenach. Co w ogóle sądzicie o tego typu wydaniach? Czy czekacie na te sequele, na te spin-offy, czy macie troszeczkę tak jak ja, że tak naprawdę drżę po prostu ze strachu, bo to jest takie piękne i nie chcę, żeby nic zepsuło piękno i aureolę wokół tego. To jest już święty film, więc nie chcę, żeby cokolwiek go zbrukało. Czekam na wasze komentarze. Zapraszam na patronite kropka pl ukośnik Brody z Kosmosu. Możecie zostać patronami, dołączyć do e, grupy Brodatej Braci. Dzięki temu możecie oczywiście mieć dodatkowe materiały, zdjęcia kulona, bloopery i wszystko, co jest ekskluzywnie tylko dla patronów. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że wytrzymaliście ze mną tak długo. Jeżeli Wam się ten materiał podobał, to zapraszam do subskrybowania kanału, a my widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. Na razie.